Jak przesyłać pliki przy pomocy poczty elektronicznej do portalu dokumentów? Portal dokumentów pozwala przesyłać online faktury w postaci skanów lub zdjęć do biura rachunkowego lub księgowości w firmie. Oprócz standardowego sposobu, to jest wysyłki z portalu, istnieje metoda przekazywania faktur za pośrednictwem poczty e-mail. Oznacza to, że zamiast logować się do portalu, możesz wysłać fakturę na odpowiedni adres e-mail, a zostanie ona automatycznie przekazana do księgowości. Będąc zalogowanym do portalu dokumentów, wejdź w ustawienia aplikacji, a następnie uruchom sekcję skrzynka e-mail. Kliknij w przycisk Skonfiguruj adres e-mail. W pojawiającym się polu wprowadź nazwę adresu e-mail, na który będą przesyłane faktury. Przemyśl nazwę, gdyż nie będziesz mógł jej później zmienić. Po zatwierdzeniu będziesz mógł dokonać ustawień dla tego sposobu wysyłki. Jeśli chcesz, aktywuj powiadomienia o pomyślnym przesłaniu pliku drogą mailową. Poniżej znajduje się lista zaufanych nadawców, to jest adresów, z których będą mogły być przesyłane dokumenty. Domyślnie znajdują się tu adresy użytkowników portalu dokumentów, którzy mają uprawnienia do korzystania z usługi. Możesz w każdej chwili dodać kolejny, zaufany adres nadawcy lub całą domenę. Gdy dodasz domenę, możesz wykluczyć z nadawców pojedyncze adresy. W tym celu skorzystaj z opcji Dodaj do zablokowanych. Od teraz nadawcy mogą przesyłać dokumenty pocztą e-mail, a te automatycznie trafią do portalu, a stamtąd do księgowości, w zależności od ustawionego trybu pracy od razu lub po zaakceptowaniu przez wyznaczoną osobę.